A bohaterem pierwszej partii w dniu dzisiejszym będzie zawodnik, moi drodzy, z Kenii o niku Jachanda. Także lecimy. C4 ze strony przeciwnika, także partia angielska. Widać, że gdzieś tam te angielskie systemy zostały jeszcze w pamięci Kenijczyków. Dobra, odpowiemy posunięciem E5 na zagrywkę przeciwnika, skoczek C3 i tutaj będę chciał przeciwnika mocno atakować w zamkniętej strukturze. Można powiedzieć, że nawet w odwróconym wariancie zamkniętym obrony sycylijskiej. Rywal bardzo przytomnie wykonuje posunięcie E3, przygotowując się do uderzenia wraz z posunięciem D4 i muszę przyznać, że jest to mocno nieprzyjemna ścieżka, ponieważ tutaj jeżeli zagram F5, no to po D4 już rodzą się swego rodzaju problemy, dlatego w tej sytuacji podejdę troszkę inną ścieżką, zastosuję wariant G6, gdzie na D4 będę chciał po prostu postawić gońca na G7 i po przepchnięciu pionkiem zejdę skoczkiem na E7 z dalszym planem dochodzenia do posunięcia F5. Ok, rywal gra skoczek F3, bardzo przytomnie. To, czego powinniśmy tutaj unikać za wszelką cenę, to bicia na D4, ponieważ często dzięki temu czarnopolowy goniec zyska bardzo fajną przekątną, między innymi pole G5 i przekątną właśnie G5 D8. Dlatego w tej sytuacji wzmacniam centrum za pomocą ruchu D6. Przy okazji otwieram sobie białopolowego gońca, który raczej póki co nie jest zainteresowany wychodzeniem na konkretne pole. I teraz jest dość istotny moment, ponieważ jeżeli wyjdę skoczkiem na E7, no to po D5 niestety, ale ten skoczek na C6 będzie musiał znaleźć sobie jakieś alternatywne rozwiązanie. No i pytanie, czy pole B8 jest dla niego dobrym wyjściem. Wydaje się, że nie najgorszym, ponieważ w przyszłości istnieje taki manewr przerzutu skoczka na C5 wykorzystujący wyjście pionkiem. Natomiast z jakiegoś powodu nie do końca jestem fanem tego podejścia. Jakoś tak moja intuicja podpowiada, że nie jest to najlepszy sposób gry. Na pewno nie jest złe też posunięcie skoczek F6 od razu z planem krótkiej roszady. No tyle, że wtedy ideę z F5 musimy schować do szuflady. No i teraz trzeba wybrać właśnie, co jest dla nas, że tak powiem, lepsze, a co jest dla nas gorsze. No szczerze powiedziawszy, bardzo chciałbym zagrać F5, ale z drugiej strony ten wyrzut skoczka na ostatnią linię powinien nam jasno sugerować, że skoczka lepiej wprowadzić jednak na F6. Także po skoczek C6 ciągle, przepraszam, po D5 ciągle mamy odejście skoczkiem na E7. Ok, rywal robi roszadę, to my również sobie zroszujemy. Po wymiankach odbije pionkiem, rywal posiada możliwość wymiany hetmanów, która nie powinna być dla nas za bardzo uciążliwa. Rywal gra A3 z planem B4. Ok, widzę tutaj, że ten przeciwnik z Kenii już tutaj wie, o co chodzi na szachownicy, także bardzo mnie to cieszy. Ja bym wprowadził sobie białopolowego gońca do gry, szczerze powiedziawszy.
Ale zanim to zrobię, jednak trzeba wprowadzić wieżę na linię E, ponieważ ona tutaj bardzo często przydaje się w przyszłości, czy to w pchnięciu pionka na E4, czy nawet w jakimś otworzeniu pozycji wraz z wymianą pionków na polu D4. Także wieża E8 z mojej strony, za momencik goniec na G4 albo na F5. I mam wrażenie, że w tej sytuacji goniec F5 będzie bardzo nieprzyjemnym ruchem, ponieważ atakuje hetmana stępem i zmuszam go do odejścia, ponieważ jeżeli nastąpi E4, no to ja mogę po pierwsze wtrącić bicie na D4 i wymienić gońca za skoczka, dzięki czemu mój goniec bardzo mocno czarnopolowy się rozegra. Okej, rywal będzie miał parę gońców, ale nie uważam, żeby to go faworyzowało w tej pozycji, gdyż jego goniec czarnopolowy na przykład jest bardzo, bardzo mocno ograniczony. Jeżeli nawet bym nie chciał iść na tę wymianę i nie oddawać pary gońców, to widzowie, w tej sytuacji macie dodatkową możliwość odejścia gońcem na G4 i granie przeciwko polu D4, ponieważ spójrzcie, że po goniec G4 jak nastąpią wymiany na polu E5, prawda? To w przyszłości uda nam się wymienić białopolowego gońca za skoczka, który jest jedynym obrońcą tego punktu. I za moment wpakowałbym skoczka na pole D4, ale ja w tej sytuacji dostrzegam lepszą, bardziej taktyczną możliwość, a skoro taktyczną, to prawdopodobnie bardziej nieco w moim stylu. Także biję na D4 i czekam na to, co zrobi rywal. Bicie na F5, bicie na C3. Tak jak wspomniałem, bicie hetmanem nie jest zbyt dobre, ponieważ goniec w tej sytuacji byłby niebronioną figurą. No a jeżeli rywal będzie musiał odbić pionkiem, no to widać jasno, że te pionki nie są z tego powodu zbytnio zadowolone. Wtrącenie na G6 bardzo przytomne. I po BC chyba zachowujemy równowagę w materiale. 4 na 3, 3 na 2, tak jest widzowie. Tutaj jest pełna równowaga na razie. Ale wydaje się, że te pionki są strategicznymi słabościami i będę starał się to w przyszłości, nawet takiej niedalekiej, wykorzystać i nawet może od razu skoczkiem na E4 wchodzę z atakiem właśnie na słabość pionka C3 i nawet tutaj mogę wykorzystać pewne motywy odciągnięcia hetmana od obrony gońca z pola E2. Przykładowo w tej sytuacji mógłbym zbić skoczkiem na C3. Wydaje się, że jest to totalnie głupie, ale po biciu na C3 goniec wjeżdża na C3 i po odbiciu hetmanem na końcu ta wieża może zbić gońca na E2 z zachowaniem przewagi pionka. Tyle, że jak to zawsze bywa w takiej sytuacji, musimy ocenić, czy dana wymiana, mimo nawet przewagi figurowej, jest dla nas korzystna. I ja uważam, że odpowiedzią jest nie. Goniec i pionek i ten goniec są dużo słabsze od naszego skoczka i gońca. Spójrzcie, że ten goniec totalnie nic nie robi. A to wszystko sprawia, że ja tego skoczka będę chciał zostawić, to prawdopodobnie na polu C5, skąd ten skoczek nie będzie przez żadną figurę atakowany, ani przez żadnego pionka. Także wprowadzam hetmana do gry. Za momencik może zdwoimy wieżę na linii E. Jest to prawdopodobnie najważniejsza linia w tej pozycji, ponieważ jest to jedyna w pełni otwarta linia.
No i prawdopodobnie tutaj nawet szereg wymian może nastąpić, gdyż ja uważam, że jeżeli wymienimy wszystkie ciężkie figury, to ta końcówka dla mnie będzie wygrana, tylko dlatego, że moje skoczki są dużo lepsze od tych gońców. Ok, rywal gra skoczkiem na D4 i to jest bardzo dobry ruch, ponieważ rywal stara się tutaj za wszelką cenę poprawić swoją strukturę pionkową i scentralizować skoczka przynajmniej. Także to jest bardzo dobre podejście. Oczywiście my na to nie przystaniemy, nawet nie muszę na to reagować. Po biciu na C6 mogę odbić hetmanem, dlatego w tej sytuacji po prostu kontynuuję plan związany ze zdwajaniem wież. Wieża E1, wieża E8. Po biciu na E7 mogę odbić wieżą, ale mogę również odbić hetmanem. Zobaczymy, na co się zdecyduje. Może bicie wieżą jest jednak lepsze, żeby zostawić sobie możliwość odbicia skoczka hetmanem, nie psując struktury pionkowej na skrzydle hetmańskim, gdyż to sprawiłoby, iż rywal na pewno lekkiego plusika strategicznego by złapał. A spójrzcie, że teraz rywal nie ma jak wprowadzić kolejnej wieży na linię E, co jest dość dla niego mocnym sygnałem, że to ja posiadam w tym momencie sporą inicjatywę. No główna, że tak powiem, słabość pozycji przeciwnika to jest ten goniec, bo jeżeli on by stał na E3, to myślę, że pozycja może nie kręciłaby się w okolicach równowagi, ale byłaby naprawdę delikatnie tylko lepsza. A w sytuacji, gdzie ten goniec stoi na B2, no to myślę, że czarne tutaj w pełni kontrolują przebieg wydarzeń na szachownicy, gdyż ciężko znaleźć taki jasny punkt, który mogą białe atakować. Ok, G3 z planem król G2. Rywal ustawia pionki po czarnych polach, zauważając, że posiadam czarnopolowego gońca. I to po raz kolejny pokazuje, że naprawdę przeciwnik wie, o co chodzi. Ja bym tego hetmana poprawił, tyle że po ruchu hetman H3 rywal bije na C6, ale ja mam taki chytry plan. Mianowicie chciałbym zagrać hetmanem na H3, wieżą na E5 i wieżą na H5. I rywal ma na tyle mało figur, iż myślę, że może być ciężko mu nawet się przed tym obronić. Tylko może zacząłbym od ruchu wieża E5, gdyż wtedy ciągle mam odbicie hetmanem, a i tak ta wieża chce lądować na polu H5, także to będzie moja kolejność. Wieża będzie stała tutaj nieco aktywniej, no mam dalej kontrolę nad linią E, ale dodatkowo mogę w dowolnym momencie przejść na linię H. I to jest tutaj mój główny zamysł. Teraz rywal może zagrać goniec C1, ponieważ spójrzcie, że gońca przesłoniłem i wtedy tylko skoczek atakuje skoczka, który jest broniony również wystarczającą ilość razy. Okay, rywal F4 i to jest z jednej strony dobry ruch, ale z drugiej mocno osłabiający, ponieważ wraz z ruchem F4 muszę się określić wieżą, czy chcę iść na H5, czy chcę iść na E3. No i na H5 w tej sytuacji nieco mniej mi się już podoba, ponieważ hetman broni piona H2. I nawet jeżeli tu postawię hetmana, to mata nie dam. A spójrzcie, że wadą tego posunięcia jest to, iż pole E3 bardzo znacząco się osłabiło. I mogę to wykorzystać, poprawiając pozycję swojej wieży na linii E, czyli tam, gdzie bardzo mocno ogranicza również wieżę przeciwnika. Bo może sama wieża stała lepiej na linii H, ale wówczas wieża przeciwnika stałaby lepiej dużo na linii E. I to wszystko łącząc ze sobą sprawia, że lepiej mieć nieźle ustawioną wieżę na linii E, zmuszając przeciwnika do posiadania źle ustawionej wieży na linii F.
Także zawsze, jak nawet wam się nie podoba do końca odejście swoją figurą, to musicie sobie zdać sprawę, czy to też nie sprawia, że rywalowi nie spodoba się to odejście swoją figurą. Dobra, odejdę hetmanem na linię E. Tutaj cały czas zostawiam sobie możliwość odbicia hetmanem na polu C6. Hetman tutaj, spójrzcie, bardzo mocno już będzie ograniczał króla po białych polach. Grozi bardzo bezpośrednia groźba bicia na D4 i wieża E2. Okej, wieża F2. Rywal już tak tą wieżą balansuje dość mocno w celach obronnych. No i ja myślę, że skoczek E4 tutaj z atakiem na tę wieżę na pewno nie jest złym pomysłem. I wydaje mi się, że nawet tutaj bicia na C3 mogą w pewnym momencie być bardzo kąśliwe, ponieważ spójrzcie, że ten król jest bardzo osłabiony na tej przekątnej. Nie ma tu pionka, a w momencie jakbym gońcem tak wpadł na D4 i zaszachował króla, zmusił go do odejścia, to myślę, że to będzie już pozycja naprawdę alarmowa. Także muszę przyznać, że rywal grał naprawdę, gra cały czas rywal gra bardzo dobre szachy. Natomiast brakuje mu takiego braku osłabiania się. Te pionki troszkę się bardzo osłabiły, ten goniec troszkę stoi tutaj zbyt pasywnie. Okej, wieża F3 to jest dobry ruch. To jest bardzo dobry ruch, ponieważ on może spowodować pewne błędy z mojej strony, ponieważ po pierwsze mogę zbić na F3, ale rozumiejąc to, iż moja wieża jest lepsza od wieży przeciwnika, no to już mi się powinna zapalić czerwona lampka. Ale skoro nie mam bić tej wieży, no to co mam innego zrobić? Bo ta wieża tak naprawdę teraz nie ma innego ruchu. No okazuje się, że na szczęście dla nas możemy zastosować naszą piękną pułapeczkę opartą na tym, że po biciu na E3 wpakujemy hetmana na E3 z tempem, z szachem. Hetman nie może bić na C3, ponieważ wieża pięknie kontroluje, a po ruchu goniec C3 w tej pozycji mogę po prostu zbić na D4, czy to gońcem, czy to skoczkiem, to jest pełna dowolność. I okaże się, że te gońce przeciwnika, tak jak już wcześniej powiedziałem, nie będą miały możliwości rozegrania się w tej partii. Ten białopolowy goniec jest troszkę zbyteczny. Ok, wieża bije E3, to szach. No i tutaj rywal niestety podstawił figurę. Może odejść królem na G2. No to wtedy nawet skoczek bije D4 z atakiem na dalsze figury powinno przesądzić o wyniku partii i w tym momencie rywal się poddał, także dzięki, fajna partia z zawodnikiem z Kenii, bardzo mi miło z tego powodu. Moi drodzy, to co chciałem powiedzieć to to, że będę grał dzisiaj w turnieju, w sumie to za niecałą godzinę będę rywalizował w turnieju w Rzeszowie, tutaj w moim rodzinnym mieście. Trzymajcie kciuki, dlatego dzisiaj nie będę analizował poszczególnych partii. Mam nadzieję, że tłumaczę je na tyle zrozumiale, że wszystko jesteście w stanie, albo przynajmniej część z tego, co mówię, zrozumieć. A jeszcze zagramy jedną partyjkę. Mam nadzieję, że jutro ukaże się z tego turnieju materiał, czy wróciłem z tarczą, a może nawet na tarczy.
A kolejnym, prawdopodobnie ostatnim zawodnikiem w dzisiejszej części serii Speedrun będzie Alex z Niemiec, także ciśniemy E4 z mojej strony. Myślę, że to będzie posunięcie, na które będę decydował się w trakcie dzisiejszego turnieju, także dobrze jest sobie przećwiczyć partię hiszpańską, o której sporo sobie powiedzieliśmy. Skoczek G7, także rywal tutaj proponuje kozio defense, na który tutaj rekomendowałem Wam zagranie posunięcia D4. Od razu wykorzystujemy fakt, że rywal nieco, może nie, że pasywniej, ale tak mniej strategicznie walczy o centrum. Ten skoczek na E7 troszkę blokuje gońca i to sprawia, że może się to odbić przeciwnikowi nieco. Po A6 w ogóle mam wrażenie, że goniec lepiej stoi na przekątnej C4. Okej, skoczek E5, to tutaj mam wrażenie, że to już nieco wykracza poza nasz repertuar. Te posunięcie. Mam wrażenie, że po goniec B3 rywal chce zagrać C5 i złapać mojego gońca. No, bardzo sprytne, muszę przyznać. Dlatego spadam gońcem na E2, żeby tutaj nie mieć żadnych problemów, gdyż C5 naprawdę może być sporą przeszkodą w tej pozycji. Skoczek G6, ok, tutaj zrobimy roszadkę i myślę, że zaraz przyfasolę ruchem F4. Rywal wychodzi na C5. No, muszę przyznać, że ten kozioł na pewno jest pod takim względem dynamicznym bardzo nieprzyjemny, gdyż te figury rywala są bardzo aktywnie wystawione. Zagram gońcem na E3, żeby tego skoczka wzmocnić. Rywal D6 i mam ochotę zagrać F4, tylko że teraz już skoczek C6 i dość mocna presja wokół tej przekątnej się tworzy. Także chyba sobie to jednak odpuszczę. I zagram skoczkiem na C3. Wprowadzę kolejną figurę do gry, zejdę za moment królem na H1 i przygotuję nieco bardziej te posunięcie F4, gdyż wiadomo, tutaj presja jest dość znacząca. Także hetman D2 z mojej strony. Poskoczek G4 bym tutaj oczywiście wybił i zagrał może przez F3, gdyż ten białopolowy goniec raczej nie będzie zbyt znaczącą figurą w tej pozycji. Dobra, król H1 zgodnie z planem. I za momencik myślę, że F4 będzie już możliwe do zagrania. Ok, tutaj tak jak wspomniałem, wymienię białopolowego gońca. W tej sytuacji utrata czarnopolowego gońca byłaby znaczącym osłabieniem, ponieważ spójrzcie, że tutaj gra toczy się właśnie po czarnych polach, a tutaj po goniec G4 mogę zagrać albo H3, albo F3, ale ja kojarzę, że nawet F3 w tych sytuacjach jest nieco poprawniejsze, gdyż i tak za moment będę chciał zagrać F4, a H3 nie do końca się przydaje, ponieważ te pole G3 wtedy znacząco się osłabia. Także goniec D7. No i chyba zagram faktycznie to F4 z planem gdzieś tam ataku przez F5. Także rywal chyba musi samemu zagrać F5, jeżeli nie chce tutaj mieć znaczących problemów. Zobaczymy, czy się zdecyduje na takie aktywne rozwiązanie, gdyż to naprawdę nie jest proste, ale z drugiej strony, jeżeli zda sobie sprawę z siły, jaką niesie za sobą posunięcie F5, no to spójrzcie, że teraz lecę F5 i po odejściu skoczka na E5 ten skoczek będzie naprawdę świetnie ustawiony. Tyle, że ja gram F6. I ten król rywala jest fatalnie wtedy ustawiony, a wiemy, że ważniejszą figurą od króla, że od skoczka jest król, także no, nie sądzę, żeby to było dobre podejście do tematu. Ten król bardzo znacząco ulegnie osłabieniu.
Wbrew pozorom to, co wydaje mi się najlepsze, to skoczek G4. Oj, tego rywal nie ma szans przetrwać. Przynajmniej mam taką nadzieję. Mam taką bardzo dużą nadzieję. No ja muszę zbić na G5. Jeżeli bym nie zbił na G5, to nie byłbym sobą. Rywal teraz powinien bić na D4 według mnie. Słusznie, ponieważ ja po biciu na D4 rywal wtedy może bić na G5, także ja biję na H6 z planem goniec G7. I chciałbym zamatować przeciwnika tutaj. Czy mi się to uda, nie mam pojęcia, ale ten król posiada zbyt małą ilość obrońców, żeby to przetrwać. A po wieża G8 i tak gram goniec G7, po wieża G7 wybijam i na końcu spada goniec na D4, dzięki czemu wyjdę z przewagą jakości. Nawet nie liczyłem, czy tutaj coś rywal może zrobić, jakiś koń G4, koń G6. Możliwe, że tutaj rywal się w jakiś sposób może obronić, ale jak do końca to jeszcze nie wiem. Goniec C3, tutaj zgodnie z planem goniec G7, król G8, no i tutaj będę chciał rywala zamatować ruchem hetman H6 z groźbą hetman H8. Ok, ciach. Grozi mat na H8, także rywal zmuszony jest do zagrania ruchu skoczek G6. I tutaj chciałbym wykazać się takim przebłyskiem, może nie geniuszu, ale faktycznie czegoś bliskiego temu określeniu. Czy na pewno mogę? Kurczę, myślałem, że mogę, ale chyba nie mogę jednak, bo chciałem zagrać wieżę F4. Nie można bić, bo jest mat na H8. Z groźbą wieża H4 nie można bić na H4, bo jest mat na H8. Tyle, że rywal ma taki bardzo piękny ruch goniec D2. I nie mogę dać wieżą na H4, bo wtedy już hetman mój leci. Także kurczę, chyba zmuszony jestem do odbicia jednak gońca. I to dość mocno krzyżuje moje plany. Wieża F4, wieża E8. No i teraz myślę, że wieża F4 jest jak najbardziej dobrym ruchem już. Ponieważ bić nie można, bo jest mat. A skoro nie można, to zaraz wieża H4 i dalej ta groźba mata zostaje podtrzymana, podczas gdy no rywal nie ma ruchu. Król przeciwnika już, spójrzcie, od dwóch posunięć nie może się nigdzie ruszyć i prawdopodobnie no, nie zdoła wykonać posunięcia w tej partii. Pytanie tylko, czy uda mi się go zamatować. Mam wrażenie, że teraz dopiero do rywala dociera informacja, że ta partia raczej nie będzie szła po jego myśli, ponieważ po wieża E6 ja się niczym nie boję, bo po wieża F6 następuje mat w jednym posunięciu na H7. Tutaj warto dodać, że hetman H8 nie byłoby najlepsze, ponieważ po biciu skoczkiem w tej sytuacji jest bicie na G7, ponieważ tracę pionka. Także sprytna pułapka, ale po hetman H7 faktycznie mata rywalowi daje, także muszę przyznać, że naprawdę fajnie to wyszło z mojej strony. I tym samym chciałem się z wami pożegnać. Jeszcze raz proszę was o kciuki. Mam nadzieję, że wyjdzie to całkiem dobrze dzisiejszy turniej, a nawet jeżeli nie, to będę miał okazję spotkać się ze znajomymi, z którymi dawno się nie widziałem, także mam nadzieję, że miło spędzę dzisiejszy dzień. Trzymajcie się, moi drodzy, tyle z mojej strony i do następnego. Pa, pa!